E, mieszka pan w Polsce już kilka lat, jak pan sam powiedział, ten obraz Rosjanina w naszym kraju nie jest jakiś e, najlepszy. On z reguły się kojarzy e, z handlarzem na...
Jest koszmarny po prostu. Już coraz mniej z handlem na szczęście. Teraz, teraz obraz Rosjanina w Polsce coraz bardziej się kojarzy z kimś wrogim, co, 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 co mi się bardzo nie podoba, z kimś, kto nie lubi Polaków. To, to, jest, to jest właśnie niezwykły mit. Ja do dzisiaj nie mogę tego sobie wytłumaczyć. Polacy są przekonani, że Rosjanie nienawidzą Polaków, że, że Rosjanie są Polakożercami. Przyjeżdża się do Rosji i okazuje się, że Rosjanie w ogóle o Polsce nic nie wiedzą. Bo, bo, bo to nie jest kraj marzeń Rosjan, to nie jest kraj, który jest na tapecie. Nie mówi się generalnie o Polsce w Rosji. Więc ja się zastanawiałem, skąd to się bierze w ogóle. I moim zdaniem jest to ogromna, w tym ogromna wina mediów współczesnych też w Polsce, którzy wpajają Polakom, jak ich to, to tam na wschodzie nienawidzą. To absolutnie nie jest prawda. <laughs> Doszło nawet do, do tego, że przyjechałem i pytałem, słuchaj, Dmitrij, naprawdę mówicie tam o nas tak, tak w Rosji tak, tak nieładnie, że tam Polacy, to, to, to Polaczki takie mali tam są w ogóle, a, tam, nie zwróćcie uwagi, fuj, fuj. Nigdy w Rosji nie słyszałem czegoś takiego, że Polaczki, żeby, żeby się wyśmiewać z Polaków. Wręcz przeciwnie. Ja pamiętam, że głównie się mówiło o tym, przed tym jak po raz pierwszy do Polski przyjechałem, że Polki są piękne, to są piękne kobiety. Że Polska miała trudną historię, ale tam był, był wspaniały świat arystokracji. I, i tak rzeczywiście się mówiło. Za to, to, że Polska jest krajem niezwykle rusofobicznym, bo to jest, to jest, to jest najtru, najtrudniejszy kraj dla Rosjanina, jakim sobie można wymyślić, może pona, poza krajami nadbałtyckimi, Litwą, Łotwą, Estonią, która, które po, po przejściach są też bardzo rusofobiczne w tej chwili. Wręcz y, sytuacja jest tam tragiczna, tam są naruszane ciągle prawa człowieka, więc ludzie rosyjskojęzyczni, co nie potrafią się nauczyć szybko języków narodowych, w tej chwili są wypychani na margines właściwie społeczny, nie mają wiele z nich paszportów do dzisiaj, nie wydają im. Ale to już zupełnie inna historia. Więc w, w kraju, w takim kraju, w którym się znalazłem, okazało się, że, że, że tak, kraj jest mega rusofobiczny, bardzo trudny dla Rosjanina, ale z drugiej strony ogromna liczba Polaków lubi Rosję, potrafi zrozumieć Rosję, interesuje się Rosją. Yy, nawiązują ze mną kontakty, bo chcą właśnie ze mną porozmawiać, dlatego że jestem Rosjaninem. Ja tego bardzo nie lubię. Ja nie, ja nie lubię być atrakcyjnym, dlatego że jestem cudzoziemcem. Nie wiem, czy z Rosjaninem tutaj, czy nie. E, lubię być atrakcyjny, kiedy mam coś do powiedzenia, kiedy napiszę książkę, kiedy, kiedy stworzę program telewizyjny, wtedy dobrze się z tym czuję, jeśli ktoś tym się zainteresuje. Ale tym niemniej, dlatego że jestem Rosjaninem, to, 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 to jestem też atrakcyjny. Nagle to odkryłem i to jest miłe. I to wskazuje również na to, że Że, że da się żyć razem, że da się do, dogadać, że, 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 że potrafimy wspólnie myśleć i wspólnie widzieć świat. Nie tak, że Rosjanie <laughs> widzą jeden świat, Polacy drugi i, i, i te światy są w ogóle osobnymi kosmosami. Nie. Da się, da się śmiać z tego, co jest śmieszne, da się razem się zastanawiać, jak rozwiązywać problemy i da się robić wspólny biznes. Bo to się po prostu da. A kiedy się nie daje, to jest tylko i wyłącznie głupota.